Chodź, idziemy do domu babci.
Gdzie jest do babci?
Tutaj, zobacz. Widzisz? Babcia tutaj wisi. O, babcia. Babcia, zobacz.
No. O fuck! Y, ja sobie idę stąd, pa.
Aha. Zostawiasz mnie? O ty chuj.
Nie, bo są.
Gdzie jesteś? Halo?
Zbieram melony.
Melony. Mini zombie mnie goni.
Możemy uciec stąd. Ja tu nie chcę.
Przestawię sobie zielony młyn. O mój Boże, jest cie ciemniutko.
Ja się boję dżungli, wiesz?
A może to dżungla się boi nas? A, zmieniłem sobie pod czym trzymam mikrofon.
Zrób łódkę, proszę.
Co?
Zrób łódkę! Proszę.
Nie mam z czego.
Jak nie masz tego?
No nie mam.
To zbierz drewno, proszę.
Spoko. Tam jest, tam jest dinozaur.
Chodź, chodź. Idę do dinozaura.
Dinozaur idzie do ciebie.
Tak.
<coughs> Wiedziałem, że to się tak skończy. Creeper.
Czemu ten dinozaur nie zrobił?
Cześć kolego, gdzie jesteś?
<laughs> Mam łódkę. I patrz na to.
Jak...
Wejdź tu. I tak.
Ty to jednak gość jesteś.
I teraz zejdziemy na te drzewo. To jest...
Nie udało mi się.
Dobrze, to idź.
Umrę zaraz. Cześć. Jestem bliżej. Ale mi laguje! Gdzie jesteś?
Tutaj.
Jest jakiś śmieć, który mi grę laguje.
Ja sobie zrobiłem najmniejsze ustawienie, jakie się da.
Nie, jest jakiś potwór, który mi po prostu grę laguje.
I don't like this.
Nie lubisz Disa?
<laughs> Tak.
Przykro mi. A może Dis nie lubi ciebie?
Nie, bo mam sanity na strasznie niskim poziomie. Jakiś Reksie mnie goni, wysłałem zdjęcie na Discordzie. Pies Kacperka.
Ty, zobacz!
Schizofrenia.
Lewo, lewo, lewo! Wieża!
Będę pierwszy. O nie, będę pierwszy.
Może pierwszy będzie tobą? Hmm. O kurde.
Tu nic nie ma, Antoni.
Wieża, echo.
Tu nic nie ma.
Echo. Chodź. Mam jedzenie.
Daj mi jedzenie, bo...
Chodź. To było moje jedzenie.
Ej, kto to jest? Ej, widzisz tego pana tutaj?
Gdzie?
Tutaj.
Ty masz chujowe sanity. Nie widzę go.
Tutaj! No patrzy się na mnie.
Bo, ma, bo masz chujowe sanity, ja go nie widzę. Za tobą zombie jest.
On... Aaaa!
Łomp, łomp.
Kolego, przestań. Co ta świnia robi? Ale ona jest głupia. Jak mnie słyszysz? Kurwa, tu jest czarna świnia. Tu jest czarna świnia. Tutaj, tutaj, lewo. Tutaj, tu jest czarna świnia.
Gdzie?
Ta.
Ta nie ma oczu po prostu.
Mam, mam sanity małe. I u mnie ona jest czarna.
A, a u mnie ona... A u mnie one nie mają oczu po prostu.
Ej, gościu do mnie idzie. On chce mnie zabić.
Widzę.
Kaka.
Ej, widzę, wiesz?
Kaka, fajny gość. Nie mogę go bić. On, on robi odliczanie, on umie liczyć do siedmiu.
<laughs>
O! A jakiś śmieszny pan się na mnie patrzy.
Słyszę cię. Gdzie?
On przekręca głowę.
Nie ma.
Tam jest. Patrzę się prosto na niego.
A to to jest... Ja, ja tego pana też widzę.
Ej, kolejny pan tu jest. Mogę go bić.
To dlatego, że ten, ten pan akurat cię chce zabić.
Ej, dasz jedzenie? <laughs> Bo jest problemik mały. Jej. You're such a fucking whore. I love it. I love it.
Czekaj, bo mama mnie woła.
Mama dzwoni. Ej.
Dalej ten dziwny pan się na ciebie patrzy?
Czy mógłbyś y, zebrać osiem kwiatków i z zrobić je tak w kółko w craftingu?
No.
Creeper chciał mi powiedzieć ptrz, już mnie nie oszukacie. Nie. Nie ufam wam. Czemu ty się nie giniesz? Oni są w mojej głowie. Schizofrenia mnie dopada. Słyszę głosy. Głosy słyszą mnie. Jakim sposobem to mi loweruje sanity? Gorzej zejść nie mogę.
<laughs>
<laughs> Mam zero mózgu.
No. Mam to, mam. Dać ci?
Rzuć mi to. Tak.
Jesteś szczęśliwy?
Moje sanity się nie powiększa.
<laughs> A to wie.
Przynieś mi łóżko, proszę.
<laughs> Aha!
Bo chyba zginę. Nie pokonam moich demonów. Te demony nie mogą wyjść z mojej głowy. Czemu jest mi tak ciemno? Ej! Przestańcie. Freddy Fazbear? Jeden, dwa, trzy, cztery. Aha. Co jest? Słyszę głosy. Kto to? Zginął. Creeper? A, to był prawdziwy Creeper! Ej, te demony, zostawcie mnie! Te demony! Nic nie widzę! Te demony! Lawa. Fajnie. Palę ich. Auć.
Ała. Ała. Mam pół serca. Jak ktoś mnie słyszy, to mam pół serca. Jakieś dziwne dźwięki chcą mi zrobić dobrze. Gdzie ty? Ok. Wow. Cześć, kolego. Mogę cię zajebać? Haha. O, Big Dog. Siema, Big Dicks. Big Daddy! <laughs> Cześć. Mogę moje itemy? W końcu! Gdzie jest mój mlecz? A, tu był cały czas. Fajnie. Czy to jest Big Dick Jerry? Pierdalaj. Ja chcę jechać z Big Dick Jerry. Jedziemy. Chuj. <laughs> Kurwa jebana, Big Dick Jerry. Ktoś mnie chyba widzi, ale nie wiem. Tak mi powiedział. Że co? Dinozaur mi coś mówi. Co to jest? Martwy człowiek. <laughs> Nie, przestań. Ej, jesteś tu? Słyszę cię! Chuju.
Zabiję się, zabiję się, czekaj.
Haha.
Ty kurwa, idioto!
<laughs>
Jesteś tu gdzieś? Antoni? O.
Przed chwilą zobaczyłem miłego czarnego pana, to mi machał.
No.
Come here, here come. No debilu. Mam połowę sanity już.
Ja nie.
Zabiłem Big Daddy. Co o tym sądzisz?
Nic nie sądzę, ale...
Szanujesz mnie za to?
Tak, tak.
Fajnie.
Ja znalazłem pieska Kacperka. Myślę na Messengera.
Aha.
I go oznaczę się, zapytam, ej, to twój pies?
Moje sanity mówi bye bye. Musiałeś aż tak daleko iść? Co? Jak deszcz na ciebie pada, to ci jeszcze bardziej spada sanity. Tam jest jakiś bardzo fajny domek, który myślę, że nam w ogóle nie spadnie sanity. Chodź za mną.
<laughs> Którym nam nie spadnie sanity, wiesz co?
<laughs>
Ja mam teorię, że nam spadnie sanity, więc już zbieram kwiatki.
Cicho. Czekaj, bo pan coś do mnie gada. Chodź, nie spadnie nam tam sanity.
Czekaj, zbieram kwiatki.
Czekaj, czarna owca się na mnie patrzy. Black Dick. Tutaj nam nie spadnie sanity. Zaufaj mi. Gdzie tu się wchodzi? Tutaj? Tak.
Słyszałem villagera. Może być to moja schizofrenia.
Nie, ja też słyszałem. Ej, tu są schody chyba.
Ej, słyszysz tą muzykę?
No. Tu są schody, Antoni, tak musisz w kółko.
Aha. Nie widzę nic.
Łóżko!
Ja pierdolę. Ej. Eee. Eee. <laughs> Kolego, słuchaj. Em. Cześć. Gdzie jesteś? Haha, spierdalaj. Co tam piszesz?
A jakbyśmy trochę tutaj, no ciężko, wiesz?
Czekaj, zabiję papugę.
Proszę.
Dzwoni papuga, mówi, że łapie za piu... Napletman, wracaj się. Szkielet Creeper do nas idzie. Idę za tobą. <laughs> Szkielet Creeper idzie za mną. Wagonik.
Zbieram redstone'a.
<laughs> O, to jest jakiś murzyn. Znaczy, afroamerykańska osoba. Jenny House. Idę tam.
Chodź.
Spierdalaj, tam jest wioska. Ja idę gdzieś indziej.
Tak?
O tak, tutaj Walter White mi gotował metę. LeBron James.
Linę wziąłem.
Więcej prochu, dzięki Walter White. Ej, ktoś coś mówi.
Antoni, chodź tu, chodź tu, proszę.
Kurwa, czekaj.
<laughs>
Rzuciłem mu diamentową zbroję dla konia, może mi odpuści.
Ej, z...
<laughs> On się uwolnił, on się uwolnił, spierdalamy.
Zwolnił.
<laughs> Wow. <laughs> Zobacz, co mam.
Co masz?
Wiesz co? Wydaje mi się, że cię schowam tutaj. Underground Man. Jak mnie słyszysz, to źle. Bo nic nie mówię. Lina. Lina lubi pływać. Breakdance Bobby. Big Dick Man. Big Dick Man.